Doktor StanisławMazur, prezes Centrum Medycznego Medyk z Rzeszowa.
Myśmy wzięli na swoje barki yy, najpierw trzydzieści trzy swoje placówki, potem trzydzieści trzy zakłady pracy, a potem jeszcze mniej więcej czterdzieści gmin, gdzie nikt się nie zgłosił. I do każdego wyjazdu tam dopłacamy i przewozimy resztki szczepionek. Przewozimy resztki szczepionek. Dzięki temu nic się nie marnuje. My zagospodarowujemy wszystko. dziesięć tysięcy dawek żeśmy zaoszczędzili.
Jak można zaoszczędzić? Producent podaje, ile można dawek z jednej fiolki wyciągnąć.
Tak.
Jak można zaoszczędzić jakieś dodatkowe dawki?
Na przykład AstraZeneca jest przepis, że dziesięć porcji, natomiast producent dolewa tam więcej po to, żeby gdyby ktoś coś wylał, uszkodził, nie zaciągnął na koniec. Jak się idealnie, to wszystkie pielęgniarki w Polsce powinny wiedzieć szczepionki. Jak się dokładnie rozmierza, to można zrobić jedenaście porcji, nie dziesięć. Jeszcze zostaje jedna trzecia. Jeszcze zostaje jedna trzecia. Także de facto z trzech fiolek AstraZeneca, trzech fiolek Moderny można zrobić trzydzieści cztery porcje. Z trzech fiolek AstraZeneca, trzech fiolek Moderny można zrobić trzydzieści cztery porcje, trzydzieści cztery dawki. W sumie powoduje to wydajność sto jedenaście i trzy dziesiąte procent.
Szczepcie tak dalej, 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 szczepcie tak dalej.